Siemano widzowie, witam was w nowym filmie na kanale. Sorki, że tak długo mnie nie było. W tym filmie wam przedstawię oto dwa takie mikrofony. Shure SM58, SM57. Zaczynajmy. Ogólnie te dwa mikrofony nie są moje, ale są pożyczone. Teraz jak coś słyszycie mnie z mikrofonu Rode NTG2. Zaraz się przełączymy na jeden z tych mikrofonów i sobie porównacie jakość audio pomiędzy tym a tym. Będzie słyszana różnica audio, bo tu jest grill, a tutaj tego grilla nie ma. Chodzi o to coś, bo bez tego te dwa mikrofony są bardzo identyczne. Tylko że ten jest bardziej przeznaczony do nagrywania instrumentów typu werbel, piece gitarowe i tym podobne, ale od biedy da się na tym zaśpiewać, a ten to jest... To też można robić to samo co z tym. No, że ten jest bardziej do wokalu przeznaczony, bo jest w nim tutaj grill. Mikrofony mają tutaj gniazdo XLR i w sumie mógłbym jeszcze porównać do nich Shure SM7B, ale niestety nie mam od kogo wypożyczyć. Jak coś, że to ten mikrofon jest no dosyć mały, poręczny, super. I ten tak samo. Można gdzieś zastąpić Shure SM7B tymi jednym z tych dwóch mikrofonów. Jeden kosztuje okolice 500 zł. Teraz widzicie screena, ile kosztuje. No ale przechodząc do tematu, tego mikrofonu używałem przez ostatni rok, ale nie jest on mój. W pewnym miejscu używałem tego mikrofonu. Super że się go używało do wokalu. Bardzo fajnie on brzmi. Może zaraz go usłyszycie. Tego mikrofonu używałem tylko raz i albo złe było podłączenie wtedy, jak to podłączyłem, albo on po prostu tak brzmi. On jest bardzo cichy. Chociaż instrument nagłośniłem nim. Dobra, teraz szybko odpinam ten mikrofon, on jest tu. O. I podłączę te dwa mikrofony. Dobra, teraz kiedy mnie słyszycie z mikrofonu Shure SM58, a teraz kiedy mnie słyszycie z mikrofonu Shure SM57. Słychać różnicę? Jak coś? Teraz ja nie słyszę, ale z tego co wiem, to jest duża różnica, bo podłączyłem już je do komputera i nagrywałem próbki. Więc przy montażu się skapnę, jako dużo jest różnica. Jak coś, nagrywam audio na rekorder Zoom H4n. Tu jest przy obiektywie. Ja zobaczycie go. Może zobaczycie zdjęcie z gry na karcie społeczności. Może tu będzie link do karty społeczności. Ale wracając do tematu, ten mikrofon no Tu on nie ma po prostu takie jakby tu jest siatka, tam jest gąbka, ten mikrofon tutaj nie ma. Nie wiem, czy widzicie, czy nie. Da się na nim, do niego się godać, nagrywać audio, wokal i tym podobne rzeczy. Czyli jest bardzo uniwersalny, tak jak ten. Może dom jeden z tych mikrofonów tutaj na statyw, bo jest akurat wolny. To teraz nadal mnie słyszycie, że jest Shure SM58. Bo ktoś jeszcze nie wiedział, to ten mikrofon ma z jakoś 60 lat. W sumie był bazowany chyba na nim SM7B od Shure'a, z tego co wiem, ale nie jestem tego pewien. W sumie ten mikrofon jest spoko, kiedy w przyszłości będę miał studio, nie? Kiedy to go na pewno będę używał i go na pewno kupię. Tak samo jak tego SM58. Jak ktoś by chciał kupować Shure SM7B, to można go zamiast niego kupić dużo sporo tańszy SM57 albo SM58, które kosztują po 500 zł. Jakby ktoś mi powiedział mi, że Shure SM7B to jest legendarny mikrofon, to bym go wyśmiał i bym mu powiedział, że Shure SM58 to jest najbardziej legendarny mikrofon. Bo tak, że on jest dużo starszy od SM7B. Tak samo jak ten mikrofon. Obydwa mikrofony są spoko, można ich używać tak jak teraz, i praktycznie tak jak Shure SM7B. No, czyli coś takiego. Dużo tańszy jest ten mikrofon. Więcej możliwości, ma instrument też tam nagrocie, tak jak SM7B, ale kiedy nie przepłacicie tylu pieniędzy. Super, że nie ma tutaj żadnych filtrów górno-przepustowego, nie ma i tego tamtego, tego drugiego, co tam był. Nie pamiętam jego nazwy, ale bardziej się opłaca według mnie wziąć ten albo ten. Zresztą kiedy to są te same mikrofony, kiedy ten brzmi bardziej, ten w ogóle, z tego co wiem, osoba, która go stworzyła, stworzyła go z myślą o muzyce klasycznej. Nawet tak to trochę brzmi. Co nie? Jest różnica. Chyba. Za chwilę jeszcze wam pokażę różnicę pomiędzy NTG2, SM58. W sumie to teraz można to zrobić. No i teraz słyszycie różnicę. Ktoś pytał, gdzie to ten mikrofon jest pojemnościowy, a ten jest dynamiczny. Więc sami słyszycie różnicę. Nawet muszę mieć trochę dali, bo widzę, że wchodzi to na przestery. Ten jest dynamiczny, go można mieć bardzo blisko ust. Serio. Ten jest pojemnościowy, że ten się nadaje bardziej do nagłośnienia czegoś typu jakiś kiedy chór albo coś takiego. Też pojemnościowy my wykorzystywali w szkole. Tak jak nie korzystam z tego Shure'a.
Z tego tutaj tyż korzystali my, ale ino roz. Wiyncyj my już niy korzystali. Jakby ktoś chcioł coś wiedzieć wiyncyj, to piszcie w komentarzach, czy może jeszcze roz ôgarnã te mikrofony. A może jeszcze zrobimy recenzja tego mikrofonu, bo ôn je spoko. No i co, jeżeli wam się film podobał, możecie zostawić łapkę, suba tam na dole, no tu jest. Kolejny film to jak mu godołech, to bydzie film o tym mikrofonie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie coś jeszcze wiedzieć o czymkolwiek, piszcie w komentarzach. Ja wam dziękuję za oglądanie i cześć!